Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, ja jestem NoName, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przychodzę do Was z testem oraz prezentacją słuchawek od firmy Patriot Viper Gaming. Są to słuchawki V380. Na wstępie chciałem serdecznie podziękować firmie Patriot za otrzymanie tych oto słuchawek. To są dokładnie te słuchawki, które mogliście widzieć już miesiąc temu chyba wstawiałem ponad post, nawet więcej, więc przez ten cały czas je użytkowałem. Non-stop służyły mi do grania, do słuchania muzyki, cały czas je miałem na sobie, więc zaraz zobaczcie też, jak one wyglądają po miesiącu użytkowania. Dokładnie opowiem Wam o ich wszystkich funkcjach, zobaczymy sobie oprogramowanie, które jest dostępne ze strony producenta, wszystkie aspekty wizualne, a na końcu poznacie moją dokładną opinię. Jeżeli chcielibyście się zagłębić bardziej w takie aspekty techniczne, różne cyferki, etc., odsyłam Was na moją stronę internetową grywalnie.pl, link jest w opisie, tam we wpisie są wszystkie rzeczy dokładnie wymienione, które powinny Was interesować, jeżeli chodzi o aspekty techniczne. Ja Was serdecznie poproszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, tak żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi moimi materiałami. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tych słuchawkach i dajcie mi znać, jakich Wy używacie słuchawek, czy to do komputera, konsoli, bądź może też do telefonu, a może macie takie jedne słuchawki, które pasują do wszystkich tutaj wymienionych platform. A więc zaczynamy. Tak oto prezentuje się karton naszych słuchawek. Mamy tutaj informację, że jest dźwięk 7.1, mamy dodatkowe oprogramowanie do pobrania ze strony producenta, odczepiany mikrofon, ergonomiczny design, tutaj cały wygląd, zaraz Wam dokładnie pokażę, i redukcję tutaj szumów. Mamy tutaj, że jest to level expert i standardowo tutaj podświetlenie RGB, tak żebyśmy mogli sobie ustalić kolory, jakie chcemy. Plus jest taki, że możemy to podświetlenie całkowicie wyłączyć, więc jeżeli ktoś tego nie lubi, nie będzie miał z tym żadnego problemu. Z tyłu w wielu językach posiadamy całą tutaj specyfikację techniczną. Możecie sobie tutaj zobaczyć na szybko, jeżeli chcecie bardziej się w nią zagłębić, to zapraszam na moją stronę internetową. W środku pudełka oprócz samych słuchawek, które oczywiście są takie fajne gobeczce, znajdziemy zestaw naklejek i tutaj szybką instrukcję, jakie można podłączyć. Same słuchawki z bliska prezentują się naprawdę bardzo ładnie. Na początku może zaczniemy sobie tutaj od końcówki. One są oczywiście podłączone na USB. Mamy tutaj złotą końcóweczkę z logiem tutaj Patriota. Kabel jest gruby, powlekany, więc na pewno nie ulegnie nam tutaj żadnym uszkodzeniom, jeżeli będzie gdzieś się o coś obcierał. I tutaj jeszcze jest dodatkowo takie zapięcie, które też pewnie ma logo Patriota. Jest tutaj logo Vipera, jakiś, o, to ta gąbka z <laughs> tego pudełka. Całość idzie tutaj do naszych pięknych, tutaj ładnych słuchaweczek. Jeżeli się skupimy na połomku górnym, to mamy tutaj od góry logo Vipera. Jest tutaj użyta taka ekologiczna skóra. Zobaczcie, jakie ładne są tutaj zrobione obszycia z jednej, jak i z drugiej strony. Cały pałąk tutaj jest aluminiowy.
Tak, metalowy, aluminiowy z jednej, jak i z drugiej strony. Posiadamy informację, że jest to lewa słuchawka, a to jest prawa. Całość jest tutaj regulowana w pełni, jak możecie zobaczyć z jednej, jak i z drugiej strony. Tutaj są też pokazane stopnie regulacji z tej, jak i z tej. Na jednym boku tutaj mamy napis Viper i dookoła LEDowy taki pasek i to też się podświetla. Ten element z tej strony, jak i z tej strony tak samo jest podświetlony w ten sposób. LEDowy tutaj pasek i logo Vipera z tej oto strony. Tutaj w słuchawkach możemy zauważyć na lewej słuchawce znajdują się przyciski funkcyjne, przycisk do zwiększania i zmniejszania głośności, przycisk do wyciszenia mikrofonu i przycisk, dzięki któremu możemy przełączać sobie między gotowymi trybami podświetlenia RGB, bądź możemy całkowicie je wyłączyć. To samo możemy robić za pomocą dedykowanego oprogramowania, które Wam pokażę zaraz. Z tej strony w tej bardzo ładnej tutaj zaślepce, bo bardzo dobrze ona jest, jest złącze na nasz mikrofon. Mikrofon wygląda w ten sposób. Jest on odłączany, możemy go sobie podłączyć i odłączyć kiedy chcemy. Jeżeli nie używamy, no to zaślepiamy i ładnie to wygląda. Mikrofon jest, zbiera dźwięki dookoła, ma tutaj zbiera nasz głos i też jest specjalnie zrobiony do redukcji szumów. Więc jeżeli mówimy, no to on potem oddziela te szumy od naszego głosu i jego wtyka się bez problemu w te oto tutaj złącze. Proszę bardzo. I siedzi. Tylko tutaj widzicie, trzeba trafić tym w to miejsce i po prostu później możemy sobie wyjąć, jeżeli z niego nie korzystamy. Plus tego mikrofonu jest taki, że jeżeli on zbiera dźwięki dookoła, no to nie musimy mieć go centralnie pod nosem. Fajnie, że on się zgina w każdą stronę, więc w jakiś tam sposób możemy sobie go dostosować do naszej twarzy. Tak mówię, dlatego że jak jemy, prawda, gadamy i jemy, to często mikrofon chcemy sobie obrócić w drugą stronę, to tu właśnie tego to możemy dokonać bez problemu i nikomu nie powinniśmy też tutaj chrupać, ani też sapać. A mikrofon zaraz Wam też pokażę i Wy musicie zdecydować, czy taka jakość mikrofonu Wam tutaj oczywiście odpowiada. To tego na razie się pozbędziemy. Zobaczcie, w tych słuchawki mają, co do jeszcze pałąku, bardzo tutaj miękką gumę, naprawdę mięciutką, fajną. Jest ona dość cienka, zobaczcie. Jest ona cienka i nie wiem, jak ona się będzie sprawowała po dłuższym czasie. No, zobaczymy. Wydaje mi się, że chyba powinno być ok. Jest ona naprawdę cieniutka, ale przyjemna. Tak samo nauszniki lewy, jak i prawy też zostały właśnie wykonane z tej ekoskóry. To jest chyba ta sama, tak mi się wydaje. I zobaczcie, że one, niezależnie co zrobicie, patrzcie, one się nie łamią. Widzicie, nie ma możliwości w sumie, nie wiem, co by się musieli zrobić, żeby się połamały, więc naprawdę Wytrzymałość, zobaczcie, tego pałąka jest naprawdę duża, patrzcie, i nic im się nie dzieje. Tu jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. W większości innych słuchawek, jakbyśmy zrobili tak, no to mogłoby się to źle skończyć. Tutaj, jak możecie zauważyć, jest ładnie tutaj cała gąbeczka. Jest ona miękka. W środku nic tutaj więcej nie mamy i z tej strony to wygląda tak. Naprawdę są fajnie, ładnie są tutaj obszyte te gąbki dookoła. Ładnie te elementy są i dobrze spasowane na każdej słuchawce, więc cały tutaj wygląd zewnętrzny, dopasowanie elementów tutaj poszło im bardzo dobrze. Patriot się pod tym względem, wydaje mi się, bardzo dobrze postarał. Nie są one lekkie, są one dość ciężkie, dlatego że ten pałąk najwięcej tutaj waży, ta tutaj konstrukcja. Na głowie dobrze leżą, ale to wszystko przekażę Wam w podsumowaniu. Jeżeli chodzi tutaj o te aspekty takie całego tutaj wyglądu, no to widzicie tutaj tworzywo sztuczne, plastik z każdej strony. On się tu zbytnio nie brudzi. Te gąbeczki tutaj po miesiącu jak najbardziej są ok i wydaje mi się, że to byłoby tyle z takich aspektów stricte technicznych. Teraz przejdziemy sobie do zaprezentowania oprogramowania i mikrofonu, a później do mojej opinii o tym oto sprzęcie.
Tak oto prezentuje się oprogramowanie, które jest dostępne do pobrania ze strony producenta. Głos, który słyszycie, jest właśnie z tego mikrofonu w tych oto słuchawkach. Generalnie to oprogramowanie jest bardzo, ale to bardzo proste. Tutaj z przodu mamy możliwość wzięcia sobie głośniej bądź ciszej lewej, prawej słuchawki. Możemy też to sobie odblokować każdą osobno bądź zablokować i wtedy będziemy automatycznie dostosowali lewą jak i prawą. To samo możemy zrobić z mikrofonem, tak jak tutaj chcemy. Po prawej stronie mamy już gotowe tutaj tryby, już po prostu możemy włączyć sobie i wyłączyć, a po lewej stronie w głośnikach tu mamy equalizer, więc jeżeli ktoś chce się pobawić, no to może tutaj wszystko oczywiście poustawiać. Ja w to nigdy się nie bawię. Tutaj mamy Voice Clarity i tutaj mamy te 7.1 i osobiście tego zbytnio bym nie polecał, bo ten dźwięk jakoś jest troszeczkę dziwny i mi tutaj nie odpowiadał. Mimo że ogólne basy są bardzo mocne, tak, to już przy włączeniu tego to jeszcze troszeczkę to dziwniej brzmi. Mamy tutaj mikrofon, mamy też taką funkcję, ale jak słyszycie, no niezbyt to tutaj brzmi, więc ja to sobie tutaj wyłączę. Niżej mamy też opcję takich 4 gotowych trybów, jeżeli sobie
Uruchamiam.
Mogę tutaj być czymś takim, mogę mieć taki głos.
Mogę też mieć taki głosik.
I mogę też mieć taki głos.
A jeżeli chcę, to mogę mieć taki.
to też chyba wyłączymy.
Kolejną tutaj opcją są oczywiście LEDy. Możemy tutaj sobie ustawić ogólnie mrygające, możemy sobie oddychające i mamy jeszcze jakby streaming i rytm, czyli możemy dostosować sobie jakby słuchawki do streamowania gier i tutaj grania, że te kolorki sobie się tutaj będą zmieniały, albo do rytmu, czyli do muzyki. Więc my jako użytkownicy słuchawek tego nie zobaczymy, ale no nie wiem, ktoś obok to zobaczy, albo po prostu osoby, które są na streamie, też to zobaczą. I w sumie to wszystko w tym oprogramowaniu. Nie jest ono takie malutkie, za dużo tu nie ma. Szkoda, że nie ma po prostu jednego takiego oprogramowania, które po prostu obsługiwało wszystkie sprzęty, to by też zminimalizowało ilość programów, które musimy instalować do każdego poszczególnego sprzętu osobno. No i możemy też oczywiście korzystać z tych funkcji tutaj, które są tutaj po bokach, jak już chcemy, albo i z tych. I to tyle.
No i mamy już podsumowanie. Tak oto prezentują się słuchawki, jeżeli chodzi o podświetlenie. Mamy tutaj gotowe tryby, które może wybierać tą tęczę. Mamy też tutaj tryby statyczne świecenia, czyli czerwony, zielony, niebieski, różowy i po prostu przechodzenie też tutaj widzicie w różne kolory i możemy też całkowicie wyłączyć. Oprócz tego w tym oprogramowaniu, które Wam pokazałem, możemy sobie wszystko dodatkowo ustawiać tak jak chcemy. Jeżeli chodzi o takie podsumowanie, mogę powiedzieć, że tak, wszystkie tutaj elementy są dobrze, ładnie spasowane, wszystko ze sobą dobrze współgra. Słuchawki są wygodne, jak zobaczycie, jak sobie tutaj nałożę, o, ładnie one tutaj leżą, dość są masywne, tak, to nie są malutkie słuchawki, nie należą też do najlżejszych, czucie na głowie, jeżeli wcześniej używaliście lekkich słuchawek, no to te odczujecie, ale rekompensują to dobre te poduszki, dobre tutaj jak widzicie niezawodny ten pałąk na górze, ładne obszycia, eleganckie wykończenie, dobrej jakości materiały, na plus oczywiście odłączany mikrofon, jeżeli nie chcemy, i ta zaślepka, która jest w tym miejscu, co nie powoduje tego, że mamy tutaj dziurę. Powlekany kabel na plus, możliwość wyciszenia, regulacja głośności, wszystko jest tutaj jak najbardziej ok. Co do jakości mikrofonu, to mogliście usłyszeć. Wydaje mi się, że jeżeli na mikrofon słuchawkowy, to byłoby i jest dobrze, tak? Pomijając te funkcje, które tam są, to tak bez tych funkcji jest o wiele, o wiele lepiej. Dźwięki. Mi osobiście dobrze się ich używało i też dobrze wszystko brzmiało w grach. Niestety, jak widzieliście, że sobie przełączamy na te wirtualne 7.1, znaczy wy tego nie widzieliście, ja to widziałem, to jest dźwięk taki jak ze studni. I ja bez tego używałem i o wiele lepiej mi się używało. Bas w tych słuchawkach jest naprawdę mocny i powiem Wam szczerze, że byłem zdziwiony, jak on jest mocny. Ja lubię po prostu duży bas. Może troszkę przygłusza niektórych wykonawców i ogólnie w niektórych piosenkach, ale ja to lubię, mi się podoba, lubię duży bas, więc jeżeli Wy nie lubicie, no to może Wam to troszeczkę przeszkadzać. Nie mamy tutaj możliwości regulacji basu, nie wiem, czy tam w jakimś innym oprogramowaniu możemy to zrobić, ale tak standardowo tutaj tego nie ma. I w sumie szkoda, bo w wielu słuchawkach też się pojawiają w oprogramowaniu na przykład basy i wtedy sobie możemy brać na zero, bądź zminimalizować, zwiększyć, zmniejszyć. Tego tu zabrakło i fajnie, jeżeli taka regulacja ogólnie byłaby w tych słuchawkach. Reasumując, uważam, że to jest dobry produkt jak za tą cenę. Jeżeli oczywiście byście byli zainteresowani zakupem, to link do zakupu, do porównarki cen jest na dole w opisie. Ja Was serdecznie zapraszam. I napiszcie mi właśnie, jakich Wy słuchawek używacie i czy jesteście z nich zadowoleni. I może w jakiś sposób przekonałem Was do zakupu tego ładnego cudeńka, bo jeżeli chodzi o cały design gamingowy, no to tutaj Viperowi nie może naprawdę nic zarzucić. Ja testowałem je ponad miesiąc, troszkę dłużej tym razem, bo dużo rzeczy się złożyło i jestem zadowolony. No, są przewodowe, no to też wiele osób z nas nie lubi, ale ja się w sumie już do tego przekonałem i cały czas są, jak pewnie widzieliście też na zdjęciach, u mnie dostępne, bo na razie są one dla mnie numerem 1. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału, czekam na Wasze komentarze, łapka w górę, subskrypcja i widzimy się w kolejnych filmach oraz testach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć, a Patriotowi jeszcze raz serdecznie dziękuję.